Nie wiem, czy wy już o tym wiecie, ale dosłownie za kilka dni będzie najgorsze trium pisowskie. Trzy najgorsze dni. 10 listopada, wiecie, dziesięćnica, na pewno będzie zadyma, Jarek dostanie w łeb, Macierewicz pewno się wywróci i tak dalej. 11 listopada będzie bardzo prawdopodobnie rozwód pomiędzy Jarosławem Kaczyńskim a Karolem Nawrockim, bo Karol Nawrocki przystąpi do marszu 11 listopada z konfederatami. I 12 listopada coś, co może pogrążyć nie kogo innego jak Daniela, mogę wszystko Obajtka, gdyż wtedy pójdzie Daniel zeznawać i może mieć postawione zarzuty, uwaga, za kilka milionów nie złudzeń, za kilka milionów prawdopodobnych wyłudzeń, bo prokuratura chce postawić Danielowi Obajtkowi zarzuty wyciągnięcia pieniędzy z Orlenu na prywatną ochronę. Oczywiście Daniel się broni, że to bzdura, pic na resorach i tak dalej, i tak dalej, ale prokuratura dotarła do dokumentów, gdzie jakoby <clears throat> ta sama firma ochroniarska za te same pieniądze, na tej samej umowie, gdzie powinna świadczyć usługi dla Orlenu, świadczyła usługi dla Daniela Obajtka. Na przykład jak pewnego pięknego popołudnia nad Daniela Obajtka posiadłością latał dron i ktoś chciał sfotografować, jak Daniel Obajtek opala swoją wielką klatę i białe zęby. Dron został zestrzelony przez tę właśnie firmę. Firma świadczyła niby usługi dla Orlenu, ale chroniła dupę Daniela Obajtka, na przykład chodząc i nagrywając polityków Platformy Obywatelskiej, żeby Daniel wiedział, co tam piszczy w Platformie Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. W związku z powyższym prokurator nie wierzy, jakoby to były przypadki, i postanawia zaprosić Daniela, już niedługo będę siedział, Obajtka na zeznania 12 listopada. Piękne trium listopadowe nam się szykuje za kilka dni.